Zajączkowska powiedziała, co się stanie, jeśli nie pójdziesz na wybory. Słowa szokują. Zgadzasz się z Ewą?
I jeżeli ktokolwiek ma jakiekolwiek wątpliwości, czy w maju iść na wybory i zagłosować na kandydata Konfederacji, nawet nie chcę o tym słyszeć. I sprawa jest bardzo prosta. Bo jeżeli nie pójdziesz na wybory i nie zagłosujesz na kandydata Konfederacji, ci, którzy tego dnia będą zmobilizowani, wybiorą po prostu za ciebie. I wybiorą takiego Tuska, czy innego Trzaskowskiego, Hołownię, czy jakiegoś randomowego kandydata z Prawa i Sprawiedliwości. Koło się zatoczy i popisowski układ domknie się na kolejne lata, a my tego nie chcemy, bo mamy dość tych samych polityków, którzy w kółko są u władzy. Mamy dość wykreowanych na potrzebę chwili polityków, którzy nie mają nic do zaoferowania poza rozkładem naszego państwa. Naprawdę, już wystarczy. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. To jest ich dewiza i tak zmieniają się od kilku lat, ale ileż można, na litość boską. Najwyższy czas to zmienić. I tych zmian możemy dokonać tylko my, ale wspólnie. Kropla drąży skałę. Zdobywamy coraz lepsze wyniki, notujemy coraz lepsze poparcie i sukcesywnie idziemy do przodu.